Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra. Filip, wiesz, że ja już zacząłem nagrywać?
Okej. To wiem. To teraz wychodzimy.
To lecimy.
Uważaj, nie wdeptuj tu. Mam.
Dobra. Dedłem. Dziękuję. Świetnie.
Mam.
Świetnie.
Jeszcze raz. Nie, masz tam dźwignię i wejdź w dźwignię.
Zu, czemu ten... Ta dźwignia jest po prostu wkurzająca. Jej się nie da kliknąć, jak się...
Nie, musisz ją dotknąć. Dotknąć swoim ciałem. I wejdź w nią.
Aha, czyli to takie.
Szybko idź. O. I tędy chodź.
Dobra.
Chodź za mną, chodź. O, tędy nawet możesz. I weź jak coś klucz.
Dobra.
Klucz. Bo może być potrzebny.
Dobra.
I pokaza, pokazać ci coś, coś da się zniszczyć. I uważaj, tu musisz szybko, bo to się wali.
Dobra.
Okej?
Dobra. Tylko że ja umarłem. Świetnie.
Przepraszam, ale ja już idę dalej. Poczekam zaraz do ciebie. Na ciebie, ale poczekam na, tam przy drabinach.
Kurcz.
Przy drabinie.
Znowu umarłem. Świetnie.
Szybko, bo tu, bo tu czas mija. To jest ba bardzo łatwe.
Szybko. Jezus. Nie udało się.
Poczekam na ciebie na kolcach, nad tobą. Patrzę na ciebie, patrzę.
Dobra. Ja próbuję to przejść. Szybko. Jezus. Ja, ja po prostu tego nie przejdę, nie? Szczyt.
To
Mm. No, tego się nie da po prostu przejść.
da się! Tak. Pójdę, pójdę za tobą, pójdę za mną. Okej?
Dobra. Szybko. Jezus.
Pójdę za mną, ale tylko ja muszę iść do ciebie.
Tego się po prostu nie wyklepie, no.
Kurde! Teraz to ja nie mogę wrócić, bo ciężko mi tak wrócić, skacze mi się, bo...
Trzy, cztery, szybko. Biegnąć. No, te... Ja tego po prostu nie zrobię, nie?
Pokażę ci, pokażę. Po prostu ci pokażę, wystarczy pokazać. Ładnie pokazać. O, okej, trzeba tylko przejść.
Na spokojnie. Raz, trzy, dwa, jeden. Tu.
To ja tam nie mogę skoczyć.
Szybko, szybko. Dobra, udało mi się.
Okej? I teraz możesz sobie skakać dalej.
Kurde, no.
Jeszcze raz. Co, spadłeś?
Pie... Pieprzone to.
Jezus.
Teraz przejdź to. O!
Na spokojnie.
Dobrze. Bo to się wali.
Spokojnie. Kurna. Tego się nie... Tego się nie wyklepie, oj nie. Jak już bym miał jakoś opisać trud tego zadania, to tego zadania się nie wyklepie.
Jakoś się wyklepie, bo u mnie jest trudniejsze zadanie.
Dobra? Będzie jeszcze trudniejsze?
Bo takie z kolcami. I tam za tym to jest ludzik, który, który musimy skoczyć na jego łeb. Bo wtedy zginie.
No, teraz, wtedy mi się udawało, a teraz nawet na pierwszy klocek nie mogę wskoczyć. Po prostu debil.
A widzę cię, widzę, widzę.
Dobra, pierwszy skok zaliczony.
Udany.
Dobra, drugi też. Trzeci.
Też. Uwaga, finał.
Czwarty.
Udany.
Dobra. Piąty. Szósty.
Udany.
Kurde!
Nieudany.
Ciągle umieram. No, tak się...
To jest nie do zrobienia parkour, ale przynajmniej ci się może spodobać.
Tego się kurde nie wyklepie.
Ja to tyle razy grałam, że tam to jest łatwe dla mnie.
Szybko, szybko.
Przecież ja to robię na szybcika. To potrafię zrobić na szybcika.
No bo ty już... No bo ty już to przechodziłeś, a ja nie.
Okej.
Nie jestem dobry w parkour.
Przeszłeś. Brawo.
W końcu.
Brawo.
W końcu! Po tylu minutach nagrywek, nagrania.
Uważaj, kiedy są takie serie, to musisz to zrobić szybko, bo to się potem łamie.
Trzy, cztery.
Jeśli to przejdziesz, to, to ci gratuluję.
Naprawdę, umarłem.
To jest takie ciężkie, troszkę ciężkie, bo to jest taki ciężki parkour. Rozmowa z tym teraz i
Jezu. Tego, tego się nie wyklepie. Czekaj, ja to, ja to szczytuję.
z nich, aby, aby znakować.
Jezu! Dobra, jest.
Tu będzie trudniej, tu będzie trudno, bo to się będzie łamać.
Okej, dobrze, fajnie. Bo to się szybko, szybko, bo to się będzie łamać.
Tak wiem, bo widzę. Dobra, jest. Tu też będzie się łamać, a tu nie.
Poszłeś?
A potem dojdę do ciebie.
Okej.
Okej, i to się wyklepie. Dobra, szybko, szybko.
I teraz
Dobra, jest. No.
jest. Siemano, i chodź.
Się.
Idziemy.
Lecimy dalej.
Trzy, dwa, jeden. Szybko, szybko!
Kurde, łeb mi wybuchł.
Uwaga! Trzy, dwa, jeden, go!
Odleciał w kosmos. Czekaj. Kurde.
Jo!
Chłopaki bez przekleństw, bo zupełnie na film.
O, siemano! Poczekam na ciebie chętnie, bo ten ziom się musi odrodzić.
Dobra. To się uderzy.
Ten ziom się...
Teraz ja przebiegnę i... Dobra, jest git.
Kilka razy będę musiał z nim walczyć, bo z tym ziomem, który jest tu na końcu, bo...
Poczekaj, bo... Czemu ty stoisz?
No bo muszę walczyć z ziomem. I, po, i na ciebie też poczekam.
Jakim? Jakim ziomem?
Takim rycerzem.
U mnie na ekranie wygląda to tak, że stoisz przy kościach.
No to musisz przyjść i wtedy on, wtedy on się, wtedy on, i wtedy on do ciebie pójdzie.
Co?
Zabiłem, zabił mnie! Szybko lecimy.
Ja po prostu przechodzę.
Uwaga.
Aha, dobra, czyli ja mam z nim walczyć. Tylko jak? Jaka, jaki...
Skacz na niego.
Dobra, dostał. Dostał po tyłku.
Tak szybko idziemy na górę, bo on się potem będzie za nami łaził. I teraz uważaj, bo musimy znaleźć klucz. I ja ci pokażę, gdzie jest klucz.
Okej.
Patrz, klucz. Checkpoint. Patrz, klucz jest tu.
Okay. Aha. Aha.
Złoty klucz. I teraz chodzimy, chodzimy tu.
Y, złoty klucz. Tak, mam. Spawn point.
I chodź.
Halo? Czemu te drzwi się zamknęły?
Weź go do ręki. Weź go do ręki, po pierwsze. I wtedy on...
Dobra, za...
I chodźmy.
Dobra.
Teraz uważaj, bo to wtedy tak jest, będzie takie coś. Więc nie nawet
Tak, wiem, więc to trzeba przeskoczyć.
Więc przeskocz tej, tą linę. O! Ale, ale I teraz chodź, chodź na górę.
Kwas! Kwas! Po prostu kwas. Widać, że ktoś tu umrzyknął i zostały same, same kości.
I chodź.
Dobra.
Ej, ale... I lecimy!
Tu.
I teraz skaczę, skaczę, skaczę.
Kwasik. Siup. Jednak nie siup. Stety i niestety, jednak nie siup. Siup i siup. Wiem.
Pięknie, i teraz szybko, bo to się wali.
Dobra. A Jezu. Ej. Ja. Czemu po tym się da chodzić? Dobra.
Gdzie wylazłeś?
Dobra, lecę.
Ja poczekam na ciebie na końcu i będę walczył z rycerzem najwyżej.
Cztery, biegnę, biegnę, biegnę.
Bum, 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 papa!
Udało się. Ciągle się nie chcę odrodzić. Niech to się w końcu...
Ja cię wyciągnę sobie. Wtedy nawet mnie nie walną. Szybko! Tu nie ma tych.
Szybko przez to...
Bum, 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 szybko!
Dobra, uciekać. Ja uciekam, ja uciekam, ja po prostu...
Szybko! Leć, leć, leć! Bo cię będzie gonił. Okej. I teraz najważniejsze, most, most. Bardzo trudne. Trzeba szybko iść.
Rozmaryozyny.
Pyk, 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 pyk.
Ej, z tym gościem trzeba porozmawiać, ale mnie to nie obchodzi.
To.
Trzy, cztery.
Bro, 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 bro.
Siup.
Bro, bro, pa, pa. Ziomal, pa, pa.
Pa, pa, pa.
Szybko.
A nie!
Musisz, bo nie musisz kilka razy, bo ja na ciebie czekałem.
Nie, pa. Kurde, no zabili mnie. Łypier... Rozpierdziupcili mnie. Rozpieprzyli. Nic ze mnie nie zostało.
Kolejny checkpoint.
Same kostki. Siup, siup, siup. Dobra, Jezus. Wtedy mi się udawało, a teraz nie.
Na ósmym. Dlaczego tutaj się nazywa Chjoj?
Lecę.
Gchoj. Same G i H, O, I, I.
Kurde, no.
O, widzę. Widzę ziomala R C. Gdzie ty jesteś?
Ja ciągle się męczę z, ty, z, z tym mostem.
Z mostem?
Tak, z mostem.
Pokaż. Szybko musisz, bo to się zaraz... Ej, ale widziałem, jak ty skakałeś. Patrz, ja jestem tu. Jestem na tym drugim moście.
Ja widzę rycera. Kur. Tam jest taki jeden wysoki skok.
Nie czekaj, tylko skacz. Nie czekaj, tylko skacz.
Dobra. Rycerz mnie goni, świetnie.
Co?
Ucieknę, nie? Rycerze mnie gonią. Spawn point.
Siemano. Szybko! Hop!
Te pułapki są niebezpieczne. Robią wrażenie.
Tak.
Bo mnie zabiły. Robią wrażenie. <laughs>
I teraz na górę to skrzy... Musimy iść na górę!
Dobra, ja to cheatuję, idę bokiem.
To się nie da w ogóle iść cały czas bokiem.
Kurde, no.
Ja cię! To trzeba skakać, a nie chodzić.
Aha. I debil.
W ogóle masz włączone nagrywanie?
Co?
Masz włączone nagrywanie?
Tak.
Okej, na szczęście. Mam nadzieję, że nie będzie to słychać na YouTubie.
Będzie.
Aha, dzięki, papa. Lecimy.
Dobra, lecimy.
Po pierwszy start.
Jeden z tym śledziem.
Uważaj, rycerz! Tu jest rycerz, patrz.
Pan rycerz.
Pana mistrza, bum!
Par, parabira. No Jezu. Zaklinowałem się. Parabira.
Bum! I teraz uważaj na moście!
Pół. Pół.
Ew, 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 ew.
Pół.
Kolejny taki most, ale to jest tym razem nieruchomy.
Dobra. To, to, to ja rozumiem. Kolejny parkour mm, i spadnięcie do przepaści.
I teraz nie ma linę, bo tu się wtedy zawali i wpadniesz w kolce.
Zespawnowałem się tutaj. Dobra. Rycera muszę kliknąć. Tut, tuk, siup i pyk. No.
Ja, ja, jak ja tam miałem flagi!
Dobra, trzymam się. Ej, kurde, no.
Widzę cię. Okej, patrzę, gdzie jest dom. Patrzę na ciebie z góry, bardzo ładnie trenujesz.
Chodź tu, rycerz.
Checkpointa. Okej, mam checkpointa.
Rycerz został pokonany. Dead Ink rycerz.
No.
W montażu będzie tu dodany napis Dead rycerz.
Ten rycerz to jest demon.
Demon.
Dzban. Ten rycerz to jest dzban. Prawda?
Dobra, kończycie.
Bra, tu jump, skok i nabić. Siup. Siup. Parkour. To trzeba zrobić pok. Tu wspiąć się.
Ładnie? Jest włączone na, na nagrywanie?
Tak jest.
Na szczęście.
Filip, nie pytaj się tyle razy.
Tak słyszałam twojego taty, że chyba kończysz.
E, nie. Tak naprawdę, tak naprawdę po co mam kończyć, jak mój tata mówi mi, ale co z tego, nie? Co z tego?
Ładnie teraz, bardzo ładnie.
Siup!
To, zepsuła ci się spacja, coś tam? Coś tam nie halo spacja?
Po prostu się wkurzyłem.
To teraz to rób na szybcika? Czy ty nie cofnąłeś rycerza?
Co?
Czy ty nie cofnąłeś tego rycerza?
Ciągle dedam, ciągle dedam.
Muszę zabić się, bo mam mało życia.
Dobra, teraz będę na spokojnie. Spokojnie jak na wojnie.
Ja.
Bardzo spokojnie. Na lekkim zwiększeniu kamerki. Będzie ci łatwiej. Będzie łatwiej, jak masz od bardziej do góry kamerkę, to łatwiej się wszystko ten gra.
No ale ja, ja, ja tak normalnie, a kiedy schodzę gdzieś, to, to mam wtedy kamerkę.
Siup, ra, siup, dobra, siup, jest.
To wtedy. Ładnie widzę cię. Łojacie, jak ty ładnie to robisz. Bardzo, bardzo, bardzo. I spadłeś na ostatnim skoku.
No, ten ostatni skok zawsze mi poskramia.
Okej, to musisz teraz to zrobić na, na szybciku, ten ostatni. To musisz, te schodki, te, te zniszczone most to musisz robić na szybciku.
No, kurde no.
Już na końcówce.
By, milimetry, milimetry.
I belce.
Dobra, teraz to chyba opracowałem technikę.
Nagrywamy YouTube'a. Ale jak ty możesz nagrywać, jak nie masz? Poczekaj, przecież przyniosę, zobaczyć, czy jest dobra. Ale, ale Robert ma, Robert ma kamerę. No, to co? Jak ty... To...
Dobra, idę kolejny raz, może mi się uda?
Nie udało. Nie udało się.
Po prostu się wkurzyłem.
Rob to na szybcika. To ja się nudzę. Robert, bo ja się cały czas nudzę.
To leć już dalej.
Okej. To dzięki.
Do, dogonię cię, dogonię. To się wyklepie.
Dalej, dobra. Przepraszam. Ale spadłem. Ale później patrzymy, jak to nagrało się.
Siup, siup. Nie, nie patrzymy, od razu jest wrzucone.
Okej? Dlaczego?
Po co tracić czas?
Ale... Ale po tym, po, kiedy skończymy nagrywać,
Dobra.
to oglądamy, jak to wyszło.
To jest na YouTubie.
Ale już jak będzie nagrany na YouTube'a.
Aha. Jak będzie wrzucone od... Ale to tak... Ale to się musi załadować, czy tak od razu?
To się musi załadować tam z parę, parę godzin to trwa.
Parę godzin? To jest parę godzin.
Jezus! Nie wiesz?
No może Filip nie wie, że to musi...
Dlaczego parę godzin, skoro po, powinno to minuty?
Mm. Minuty to nie za bardzo.
Pamiętaj, że ja jestem na dwunastym stage'u.
Jest!
Ja jestem już
Ty, ty jesteś na dwunastym stage'u.
na...
Okej, to ja już idę na trzynasty stage. Pa.
Ja schodzę tu. Skok. Skok.
Poczekam na ciebie.
Dobra, y, spróbuję się kolejny na, na tym razie nie zabić. Tym razem. Przechodzę tu. Lekki skok. Kurde no. Ciągle z tego spadam.
Ale ty jesteś też na dwunastym stage. Już, po, już zrobili pool. Pula.
Dobra, jestem. Jestem. No prawie, prawie, po prostu.
I później cztery, ko...
Dobra. Z pierwszej osoby może będzie...
Tak! Udało się!
Dobra, jest. Nie!
Tyle zrobić.
Po prostu się wkurzyłem.
Ja!
Kolejny raz.
Lubię winda pull. Szybka winda. Szybka winda pull.
Dobra, żegnajcie się, obiad jest.
Dobra.
Jadę.
Filip.
Jedziemy z Julianem.
Potem dokończycie. Powiedzcie cześć.
Żegnamy się, Filip.
No.
Na razie, pa pa!
No.